Laser C O dwa jest urządzeniem, które bardzo szeroko wykorzystujemy w gabinecie. Ma wpływ zarówno na powierzchnię skóry, czyli możemy za jego pomocą złuszczać powierzchnię skóry, jak również na głębsze struktury skóry, czyli za jego pomocą możemy podgrzewać skórę mniej lub bardziej punktowo i pobudzać komórki naszej skóry do produkcji kolagenu. Dlatego znajduje zastosowanie w bardzo wielu wskazaniach. Po pierwsze, w redukcji zmarszczek, w redukcji blizn różnego rodzaju, blizn potrądzikowych, blizn pourazowych, blizn pooparzeniowych, również w poprawie wiotkości skóry, czyli w poprawie napięcia skóry, jak również możemy za jego pomocą usuwać plamy i różnego rodzaju przebarwienia oraz różnego rodzaju niechciane zmiany. Do zabiegu pacjent jest znieczulany. Jeżeli pracujemy na całej twarzy, tak jak jest to w przypadku, kiedy chcemy złuszczyć i zredukować zmarszczki, przebarwienia czy popracować nad bliznami potrądzikowymi, znieczulamy pacjenta za pomocą kremu. Po upływie około pół godziny możemy przystąpić do zabiegu. W przypadku, kiedy chcemy usunąć zmiany skórne, znieczulamy pacjenta miejscowo za pomocą igły i strzykawki i przystępujemy również do usuwania zmian. W każdym przypadku zabieg z użyciem lasera frakcyjnego jest zabiegiem, który wymaga okresu rekonwalescencji. Laser C O dwa należy do grupy tak zwanych zabiegów ablacyjnych, czyli takich, za pomocą których usuwamy zewnętrzną powierzchnię skóry. Dlatego wymaga okresu rekonwalescencji i pacjent potrzebuje około kilku dni, żeby, y, skóra wróciła do stanu wyjściowego.